W trakcie wielu rozmów, czytania opinii na temat latarek, bardzo często spotykam się z tendencją, że wymagane jest i niezbędne uzyskiwanie bardzo, ale to bardzo silnego światła. Niegdyś odbywało się to kosztem wielkości latarki. Obecnie bardziej odbywa się to kosztem ceny tego typu sprzętu. Czy jest to nam aby na pewno potrzebne? Rozumiem zapotrzebowanie w działaniach taktycznych, rozumiem też potrzeby ekip poszukiwawczo-ratunkowych, czyli działań takich, w których faktycznie jest potrzeba wysłania bardzo dużej ilości lumenów na 100 czy 200 metrów do przodu. Mi osobiście bardzo często sprawdzała się, myślę, że w całkiem trudnych warunkach, niewielka latarka. Malutka latareczka, którą producent, czyli firma PETZL, sprzedaje jako zapasową, jako awaryjną. Chciałbym Wam ją dzisiaj przedstawić. Oto mój wysłużony PETZL E-Light, tutaj z systemem taśmy nagłownej, czyli elastycznej gumy, która umożliwia założenie latarki na czoło, a tutaj suwak, regulacja dodatkowo posiadająca wbudowany gwizdek. W komplecie z tą latarką producent oferuje tego typu plastikową kapsułę jako pokrowiec, który można dodatkowo założyć na pasek spodni. Tego typu komplet przenoszę ze sobą zawsze i wszędzie na co dzień właśnie na pasku moich spodni. PETZL E-Light to również latarka w wariancie, w modelu Zip. Model Zip, tutaj właśnie przedstawiony w tym oryginalnym opakowaniu, zawiera nieco inny system montowania latarki na głowie. Ale o tym oczywiście Wam opowiem, jak już wyjmiemy latareczkę z pudełka. Różnice między modelem Zip a modelem z taśmą i kapsułą na tym się kończą. Reszta to już podobieństwa między tymi dwoma modelami. Oba modele, PETZL E-Light, mają następujące właściwości. 70 godzin świecenia w trybie najbardziej ekonomicznym. 29 metrów zasięgu światła w nocy w trybie najbardziej wydajnym. Różnego rodzaju tryby świecenia, zarówno światłem białym, jak i światłem czerwonym, zarówno ekonomiczne, jak i mocne, jak również pulsacyjne, stroboskopowe. No i oczywiście odporność latarki, bardzo ważny czynnik. Latarka wykonana jest w standardzie IP67. To oznacza International Protection 6 jako pierwsza cyfra, to jest całkowita ochrona przed wnikaniem ciał obcych, na przykład kurzu, a 7 nie jest to najwyższy pułap, bo skala jest 9-stopniowa, ale jak dla takiej latarki jest to wystarczający poziom ochrony przed wilgocią. Dlaczego? Ponieważ ta siódemka oznacza, że latarka może znajdować się na głębokości 1 metra przez 30 minut.
Producent informuje, że latarka dostarcza nam 26 lumenów. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No, w porównaniu do innych latarek turystycznych, latarek specjalistycznych, oczywiście to jest bardzo mało. Natomiast należy pamiętać, że obie te latareczki, uwzględniając oczywiście samą tą konstrukcję latarki właściwej, to jest tylko i wyłącznie 26 gram. 26 gram jest to niesłychanie mała masa, mała waga. No, nic dziwnego, że jest w stanie latarka wydzielać tak niewiele światła. Z drugiej strony to jest zasięg do 30 metrów oświetlania gruntu pod nogami, możliwość wykonania wszelkich prac na obozie, napraw przy samochodzie, udzielania pierwszej pomocy w razie wypadku w nocy. Tak więc jak dla mnie te 26 lumenów okazało się wielokrotnie całkowicie wystarczające. Tak oto z bliska prezentuje się nasz PETZL E-Light, model Zip. No i właśnie, Zip. Zobaczcie, o co chodzi. Z tyłu biała nitka i taki mały chwyt. Wystarczy tylko pociągnąć i tutaj uzyskujemy coraz więcej nitki mocnej, którą po prostu możemy założyć na głowę. Tak więc zasięg całkiem spory tego sznureczka. No i tutaj z zewnątrz budowa latarki. Są cztery diody, trzy białe i na środku jedna czerwona. Jest dźwignia, która teraz jest w trybie zablokowanym, zabezpieczonym. Natomiast wystarczy ją lekko unieść do góry i ona już w tym momencie jest w trybie gotowości do pracy, o tyle, że łatwiej jest ją chwycić palcem. Nawet gdybym miał na prawej dłoni rękawiczkę, można łatwo tą latarkę włączyć. Włączyć ją na tryb świecenia podstawowego. Tutaj z kolei następny tryb wzmocniony i właśnie ten tryb daje zasięg 29 metrów i 50 godzin świecenia. Dalej tryb pulsacyjny, no i tryby czerwone. Pulsacyjny oczywiście stały i co ciekawe, bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ tutaj również na tym przeciwległym biegunie latarka jest wyłączona. Czyli z wyłączonego trybu możemy wchodzić bezpośrednio na czerwony, na ten dyskretny, ten, który nas nie oślepia. Tyle jeżeli chodzi o samo świecenie i uruchamianie latarki. Zobaczmy, co jest dalej. Między latarką a między obudową, w którą wmontowana jest ta biała linka, te dwa elementy są połączone tego typu przegubem. To jest przegub kulisty, który pozwala, zobaczcie, obrót w każdym dowolnym kierunku tej latareczki. My możemy ją gdzieś postawić i dowolnie kierować światło, tak? Obracając tutaj całą latarkę dookoła. Obudowa zawierająca linkę posiada również taką instrukcję bardzo podstawową, jak zagubiony ludzik ma wzywać pomocy, a jak informować ratownika, że wszystko jest ok. Czyli sygnałem uniesienia bądź upuszczenia ramion.
I tutaj z kolei pod tą okrągłą pokrywą znajdują się baterie. Pokrywę wystarczy odkręcić jakimś nie za grubym przedmiotem, monetą na przykład, albo zapasową baterią. I same baterie już Wam pokazuję, jak wyglądają. Do tego typu latarek potrzebne są dwie baterie CR2025. Bateryjka przypomina monetę 50-groszówkę. Tak więc poza latarką, która waży 26 gram, można zabrać tak naprawdę spory zapas tego typu baterii. Jeżeli chodzi o budowę, to są chyba najważniejsze informacje, czyli właśnie obudowa przylegająca tą czerwoną częścią do czoła, do głowy i wyciągana linka, przegub kulisty, no i oczywiście sama latareczka, która, tak jak widzicie, jest miniaturowa. Czas na podsumowanie czołówki PETZL E-Light. Do tego celu założę ją na głowę. Myślę, że PETZL E-Light, czy to w wersji zip, czy też w wersji z taśmą gumową, to doskonała latarka czołowa. Dla wymagającego użytkownika powinna ona stanowić wyposażenie zapasowe. Na przykład przenoszone w pakiecie przetrwania, w zestawie EDC, może w schowku samochodowym, a może w kamizelce asekuracyjnej, która służy do uprawiania sportów wodnych. Dla użytkownika niewymagającego, który ma świadomość tego, co i jak należy wykonać w terenie, ta latarka sprawdzi się w każdych warunkach jako główne, podstawowe źródło światła. Tak więc gorąco polecam latarka PETZL E-Light.
Aby poznać więcej ciekawostek sprzętowych, subskrybuj kanał Universal Survival.